Pełnił Pan różne funkcje, ważne funkcje publiczne w naszej gminie. Był Pan między innymi przez 3 kadencje burmistrzem naszego Skaryszewa, który słynie od 300 lat z organizacji targów końskich, Skaryszewskiego Jarmarku Końskiego. Był Pan też ich organizatorem. Jak z perspektywy organizatora ocenia Pan tę tradycję i może troszeczkę historii na początek?
Wstępy skaryszewskie to przywilej jarmarku przyznany Skaryszewowi przez króla Władysława IV w 1633 roku. I od tamtego czasu datuje się organizacja tych wstępów. Pierwszy wstępny poniedziałek Wielkiego Postu, tak ustanowiona przywilejem królewskim data, przetrwała do dzisiaj. Nie ulegała ona zmianie i co roku w tym okresie wczesnowiosennym takim hodowcy koni, miłośnicy koni przez kolejne lata zjeżdżali się do Skaryszewa, aby uczestniczyć w tym święcie i Skaryszewa, i miłośników, i hodowców koni.
Jak Pan uważa, czy król Władysław IV w 1633 roku, nadając przywilej targowy organizowania Skaryszewskiego Jarmarku Końskiego, choć wtedy, jak wiemy, tak się oni jeszcze nie nazywały, przypuszczał, że będzie to tak znaczące wydarzenie dla Skaryszewa, dla regionu radomskiego, dla Mazowsza, w całej Europie będzie tak znane?
No myślę, że nie mógł przypuszczać, ustanawiał przywilej handlowy dla zwykłego dorocznego jarmarku, jarmarku wszystkim i prawdopodobnie mógł też wstępy skaryszewskie spotkać taki los, jak spotkał inne jarmarki ustanawiane w innych terminach, które gdzieś tam na przestrzeni historii, czy tam dziesiątków, czy setek lat wykruszyły się, zniknęły, bo Skaryszew miał przecież wiele przywilejów targowych i jarmarcznych, ale niektóre z nich po prostu wygasły samoczynnie, straciły zainteresowanie handlujących. Natomiast wstępy wpisały się mocno i pozostały tutaj do dzisiaj.
Czy także ze względu na to, że wstępy to nie tylko konie, to także, tak jak Pan wspomniał, kuchnia, to także estrada folkloru. Dzisiaj mówimy o takiego nazewnictwa używamy, czy Aleja Twórców Ludowych. Też ocenia Pan, że to też z tego względu?
Myślę, że na pewno, bo nie można pominąć tutaj, mówiąc o tym zjawisku, o wstępach, znaczenia gospodarczego, to o czym tam król Władysław prawdopodobnie nie przewidział. A wstępy skaryszewskie miały bardzo duże znaczenie. Poza tym znaczeniem takim tradycji i handlu końmi, znaczenie gospodarcze dla Skaryszewa. Dla Polski, dla regionu szerszego może nie, ale dla samego miasteczka na pewno. To znaczy było zauważane funkcjonowanie wstępów w budżetach domowych, w budżetach rocznych mieszkańców Skaryszewa, bo trzeba sobie uświadomić te wstępy z XVIII-XIX roku, kiedy na kilka dni zjeżdżali się tutaj handlowcy, miłośnicy koni z całej Europy i z całej Polski, to mieszkańcy Skaryszewa przygotowywali stajnie, pomieszczenia dla koni, przetrzymywali tam te konie, przygotowywali dla nich pasze, obrok, siano, no wszystko to, co było potrzebne, przygotowywali pokoje. Bardzo często oddawali swoje pokoje mieszkalne na te kilka dni gościom, którzy przyjeżdżali z zewnątrz.
Czy właśnie ta zabudowa charakterystyczna nie tylko dla Skaryszewa, ale właśnie te bramy przejazdowe z sieniami, te mieszkania, to także efekt tej tradycji jarmarku?
No tego to nie mogę powiedzieć. Ta pierzejowa zabudowa Skaryszewa i rynku w Skaryszewie i tych uliczek rozbiegających się od rynku w Skaryszewie, to myślę, że raczej wynika to, bo ona jeszcze przed wstępami zaczęła się w ten sposób tworzyć. Może to się brało z tego, że te działki były po prostu wąskie i najbardziej ekonomicznym sposobem zabudowy była ta zabudowa taka pierzejowa. Niemniej te bramy, które zabudowa pierzejowa wymusza, żeby były, to były tak konstruowane, bo mogliśmy, nawet do dzisiaj jeszcze możemy obserwować niektóre bramy w tej starej zabudowie, które są nie tylko bramą przejazdową, czyli szerokość ich jest nie na szerokość bramy czy tej ościeżnicy, ale po jednej czy po drugiej stronie brama jest poszerzona i w tych miejscach właśnie były ustawiane też często konie, czyli brama była taką sienią, taką dużym pomieszczeniem służącym nie tylko do przejazdu, ale także do przetrzymywania koni czy gromadzenia innych dóbr, które były przywożone na jarmark. Jest jeszcze w Skaryszewie kilka starych kamienic, starych domów, które właśnie w ten sposób były skonstruowane. Ale wracając do tego znaczenia gospodarczego, to za te wszystkie usługi, które mieszkańcy Skaryszewa świadczyli dla przyjeżdżających, no pobierali sobie opłaty, czasami sowite opłaty, no bo to zdarzenie miało miejsce raz w roku, więc jakoś trzeba było tam sobie zrekompensować te koszty. Ale dodam jeszcze jedno ciekawe zjawisko, bo to, co czynili mieszkańcy Skaryszewa, to jedno, ale drugie, że jak każde skupisko ludzi ściągało także handlujących czy przedsiębiorców zajmujących się innymi branżami, bo w okresie wstąp w Skaryszewie niewielkim potrafiło funkcjonować kilka restauracji. Zdarzało się, że najlepsze restauracje, czy może jedne z najlepszych restauracji warszawskich, czy krakowskich zjeżdżały do Skaryszewa, otwierały swoje lokale takie tymczasowe i tam przyjmowały gości. Przyjeżdżały domy mody z futrami, z ubraniami, z materiałami i otwierały swoje lokale, gdzie handlowały swoimi wyrobami. I to, co wcześniej tam powiedziałem o tym kolorycie i o tej takiej obszerności tego zjawiska i takiej nieprzewidywalności czasami, co się zobaczy na wstępach, no były bogate właśnie w tego typu zjawiska. Jak sobie to wszystko wyobrazimy, spróbujemy wyobrazić, to powstaje taki XVIII-XIX wieczny obraz wstępów jako zjawiska, którego dzisiaj już nie widzimy, ale na pewno było takim zjawiskiem wspaniałym, przyciągającym ludzi do Skaryszewa.
Dlaczego akurat przetrwał ten jarmark? Bo jak wiemy, przywileje nadane przez wielu królów dla miasta Skaryszewa były różnorakie związane z targami, między innymi na świętego Bartłomieja czy na świętego Jakuba. To były takie w okresie letnim jarmarki. Dlaczego akurat ten wczesnowiosenny, tam jeszcze, że tak powiem, na przedwiośnie, dlaczego akurat ten jarmark przetrwał?
No na to pytanie to trudno mi będzie odpowiedzieć, chyba nawet bym się nie pokusił o jakąś taką wiążącą odpowiedź, bo chyba mało kto jest w stanie jakby tak precyzyjnie wymienić przyczyny, dla których ja mogę tylko podejrzewać. Sądzę, że jedną z przyczyn może być okres, w którym się odbywają, bo to ta wczesna wiosna, czyli jeszcze przed rozpoczęciem prac polowych. I jeżeli idzie o tereny rolnicze czy prace gospodarskie, to taki okres troszeczkę luźniejszy, więc był ten czas na ten kilkudniowy wyjazd do Skaryszewa i myślę, że może to być jedna z przyczyn trwałości wstępów. Inna przyczyna to no, takie dosyć przez dziesiątki, setki lat zakorzeniona tradycja wśród hodowców, no i ich wytrwałość do tego, żeby spotykać się, bo jarmark zakładam, że był nie tylko zjawiskiem handlowym, czyli sprzedaż, kupno konia, ale także to było spotkanie towarzyskie. Niektórzy hodowcy z różnych dworów, stajni, sądzę, że rok czekali na to, żeby się spotkać ze znajomymi, z przyjaciółmi. Pamiętamy, że były to czasy, kiedy te kontakty takie międzyludzkie z racji odległości, z racji braku telefonów, komunikacji internetowej, no były dużo bardziej utrudnione. My na dzisiaj z tego korzystamy, a oni czasami musieli rok czekać po to, żeby się spotkać. Więc ta chęć taka i głód wymiany doświadczeń, rozmów na temat koni, gdzieś tam, który przez cały rok narastał, wczesną wiosną zmuszał po prostu tych zainteresowanych do przyjazdu do Skaryszewa. A poza tym myślę, że także to zjawisko handlowe, bo jednak dla wielu to stanowił Stanowiło jakby finalizację pracy hodowców. Ci, którzy rok czy kilka lat pracowali, hodowali zwierzęta, to dla nich przyjazd do Skaryszewa na wstępy był zwieńczeniem tej pracy, uzyskaniem wynagrodzenia za swoją pracę, więc to jakby kolejna przesłanka do tego, że do Skaryszewa po prostu chciało się, czy czasami trzeba było przyjechać, żeby sfinalizować te efekty pracy hodowlanej. Myślę także, że gdzieś to tam zapadło w tej naszej tradycji takiej ułańskiej. Polska bardzo mocno związana była z końmi, z tym użytkowym wykorzystaniem konia od wojska ułani, poprzez prace rolnicze, pracę w lesie, transport. Ten koń w tamtych czasach naprawdę był powszechny i powszechnie człowiek korzystał z jego pracy. Więc myślę, że ta konieczność kontynuacji z roku na rok tej swojej działalności no też powodowała, że trzeba było przyjechać, uzupełnić te zasoby swoich firm, swoich gospodarstw w zwierzęta, które no będą świadczyły tą pracę na rzecz ludzi. No, a poza tym to już ta jakby czysta taka tradycyjność, czyli jak się przyjeżdżało przez kilkaset, kilkadziesiąt, kilkaset lat, jak przyjeżdżał pradziadek, dziadek, ojciec, to dla syna było niemalże obowiązkiem, <clears throat> przepraszam, żeby w tym zjawisku uczestniczyć. Poza tym było to niesamowicie ciekawe zjawisko i chęć jego obejrzenia no, potęgowała w ludziach to, że chcieli przyjechać. Dzisiaj mamy dostęp, no, chociażby drogą internetową czy telewizyjną, możemy obejrzeć sobie setki, tysiące zjawisk na świecie ciekawych. W tamtych czasach tylko osobista wizyta na jakimś fajnym, ciekawym zjawisku, takim czy historycznym, czy gospodarczym, pozwalała je obejrzeć, zapoznać się z nim, więc no trzeba było przyjechać, nie było innej możliwości, żeby się z tym zapoznać. I myślę, że jeszcze wiele innych czynników, o których być może nie mam pojęcia nawet, ale to wszystko powodowało, że wstępy zapadały głęboko w pamięć i stały się wielosetletnią tradycją no, wśród Polaków, wśród hodowców koni.
Panie burmistrzu, 300 lat tradycji. Jak to się działo w okresie zaborów, w okresie II wojny światowej? Jak ten jarmark się odbywał w tym okresie? Czy w ogóle się odbywał?
No właśnie, odbywał się. Jak to dokładnie wyglądało, trudno jest w tej chwili powiedzieć, ale myślę, że odpowiedzią na to może być ta siła tradycji tych wstępów, że pomimo tragicznych losów naszej ojczyzny, bo właśnie 123 lata zaborów, pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, okres PRL-u i trochę takiego tych PGR-ów, dużych gospodarstw rolnych i na siłę wprowadzanej, może nie na siłę, i mechanizacji w rolnictwie, to przez wszystkie te lata wstępy przetrwały, czyli ani zabory, ani pierwsza czy druga wojna światowa nie wygasiła tego zjawiska. To świadczy, że ta siła, która drzemała w mieszkańcach Skaryszewa, w gościach, w handlowcach, w hodowcach koni, była na tyle duża, że żadne przeszkody natury politycznej czy utrudnienia związane z trwaniem działań wojennych nie wygasiły tego zjawiska i przetrwały te wszystkie zawirowania historii i przetrwały do dnia dzisiejszego.
Panie burmistrzu, myślę, że zwracając się do Pana tym tytułem, który Pan, tej funkcji, którą Pan pełnił przez 12 lat, nie popełniam żadnego faux pas.
Nie. <laughs>
I chciałabym zapytać o tą ewaluację wstępów, bo wiemy, że szczególnie w ostatnim czasie ich funkcja, rola, ich organizacja bardzo się zmieniła. I chciałabym zapytać, jak to wyglądało, jaki był impuls właśnie do zmian tej formuły wstępów.
Nie, nie popełnia Pani żadnego faux pas, to wręcz przyjemne, dziękuję za to. A wracając do ewaluacji wstępów, to myślę, że można na przestrzeni tych setek lat obserwować taką zmianę wstępów. Pamiętamy charakteru wstępów. Pamiętamy, że ten przywilej nadany w 1633 roku tego jarmarku to był przywilej ogólny, handlowy i wstępy taki miały charakter ogólny. Na wstępach, na tym jarmarku, w pierwszy wstępny poniedziałek Wielkiego Postu handlowało się wszystkim. Pierwsze dziesiątki lat wstępów to był jarmark wszystkim. Później zaczął jakby specjalizować się, zmieniać się w kierunku handlu zwierzętami i w wieku XVIII, XIX to były zwierzęta, wszystkie konie, krowy, świnie, owce, to wszystko, co znajdowało się w gospodarstwach domowych, było hodowane w dworach, to takie zwierzęta na jarmark były przyprowadzane, przywożone.
i tu nimi handlowano. Później z kolei powoli zaczął się specjalizować w koniach i myślę, że wiek XIX, koniec wieku XIX to już była taka ścisła specjalizacja, był to jarmark koński, z tym, że znowu handlowano wszystkimi końmi półkrwi szlachetnej, końmi pociągowymi, zimnokrwistymi i na przełomie XIX-XX wieku nabrał takiego charakteru handlu końmi zimnokrwistymi, czyli typowymi użytkowymi końmi. Myślę, że konie ras szlachetniejszych, konie sportowe mają swoje miejsca do handlu, do wystaw i sprzedaży czy kupna, a wstępy w XX wieku stały się już rzeczywiście jarmarkiem, na którym handlowano końmi zimnokrwistymi, użytkowymi.
Wcześniej wstępy odbywały się, jak wiemy, na takim otwartym terenie. Jak to się stało, że jednak wstępy poszły pod wiaty, taki teren utwardzony? Jak to się wszystko wydarzyło?
No to już jest historia i wymóg związany z zapewnieniem warunków sanitarnych, warunków bezpieczeństwa dla zwiedzających, warunków poszanowania zwierząt, ochrony przed niekorzystną pogodą. Wiadomo, że wczesna wiosna, pierwszy wstępny poniedziałek Wielkiego Postu, pogoda różna była, zresztą doświadczyliśmy tego, bo były wstępy, które odbywały się przy wręcz ciepłej, słonecznej pogodzie, a bywało tak, że kurzyło śniegiem, był duży mróz, padał deszcz, więc to zadaszenie i przygotowanie miejsc pod dachem dla zwierząt to chęć zapewnienia im dobrych warunków do tego jedno- czy dwudniowego przebywania tutaj w Skaryszewie na wstępach, a także ogrodzenie terenu, czy to, że służby weterynaryjne prowadziły badania lekarskie zwierząt, czy nie są chore, czy nie są poranione. No trzeba było, żeby ogarnąć te wszystkie zwierzęta, bo nie wszyscy hodowcy i nie zawsze chcieli się podstosować tym regułom. W związku z tym teren musiał być ogrodzony, musiały być bramy wjazdowe, wyjazdowe, po to, żeby ten cały ruch zwierząt i ludzi udało się w jakiś tam sposób uporządkować, poddać kontroli weterynaryjnej i zadbać o bezpieczeństwo i ludzi, i zwierząt. No musiały nabrać takiego charakteru, chociaż jak wspomniałem, z tego względu no, trochę straciły na swoim kolorycie i takim efekcie takiego spontanicznego zjawiska.
Rola konia zmienia się, jak wiemy, dzisiaj konie wykorzystywane są do rekreacji, hipoterapii, Na wstępach mogliśmy spotkać konie pokazowe, zimnokrwiste. Jak pan przypuszcza, jaką formę dzisiaj mogą przybrać wstępy?
Odpowiedzią na to pytanie jest to, co obserwujemy od kilkudziesięciu lat praktycznie na wstępach. Rzeczywiście tych koni ubywa w naszym otoczeniu. W związku z tym nie pojawiają się na wstępach od liczby kilku czy kilkunastu tysięcy z XVIII-XIX wieku do liczby kilkuset w dzisiejszych czasach, ale nie są potrzebne już konie, nie są tak powszechnie wykorzystywane jako siła robocza, w związku z tym ich ubywa. Ale wstępy starają się nie stracić nic ze swojego charakteru, z tego charakteru podtrzymywania, utrzymywania, pielęgnowania tradycji. Zmieniają się w ten sposób, że w to miejsce, gdzie ubywa tego obrotu gospodarczego handlu końmi, pojawia się zjawisko dbałości o folklor. Tu organizatorzy, miasto gmina Skaryszew, mieszkańcy, wszyscy uczestnicy wstępów kładą duży nacisk i rozszerzają takie strefy związane na przykład z kulinariami, z kuchnią regionalną. Rokrocznie możemy na wstępach obserwować coraz większą liczbę kucharzy i kół gospodyń wiejskich, miłośników tych starych kulinariów kuchni staropolskiej, którzy zjeżdżają i na wstępach otwierają swoje stoiska, przygotowują tradycyjne polskie potrawy, zachwalają je, częstują gości, którzy przybywają.
Tak jak na przykład Skaryszewską zalewajkę.
O, tak jak skaryszewska zalewajka, którą swego czasu ugotowaliśmy na wstępach w olbrzymim 500-litrowym kotle. Częstowaliśmy gości, którzy przybyli. Bardzo smakowała, a jej tajemnicą czy zaletą było to, że przygotowana była właśnie według starego przepisu pochodzącego od mieszkańców Skaryszewa, tak jak gdzieś tam z dziada pradziada ta zalewajka była przygotowana w skaryszewskich domach i w regionie skaryszewskim. Oprócz tej kuchni regionalnych to dbałość organizatorów o to, żeby prezentować wyroby rękodzieła ludowego. Starają się organizatorzy nie dopuszczać handlu różnymi innymi chińskimi, na przykład chińskimi przedmiotami, wyrobami plastikowymi, ale dbają o to, żeby zarezerwować i prezentować na wstępach twórców ludowych, począwszy od wyrobów z drewna, wikliny, słomy, kory, gliny, czyli ceramiki. Wszystko to, co W warsztatach domowych, w warsztatach rękodzielników przez cały rok jest wykonywane. Mogą przywieźć na wstępy, zaprezentować, przywracając w tych swoich przedmiotach tą tradycję i historię tego rękodzieła sprzed kilkudziesięciu, a może kilkuset lat. Oprócz tego to muzyka i taniec. Bardzo chętnie organizatorzy zapraszają zespoły ludowe, śpiewacze taneczne, które kultywują te tradycje tego ludowego śpiewania, tańca i prezentują tutaj ze sceny estrada folkloru. Tu w Skaryszewie na naszych wstępach zawsze rozbrzmiewa radosną, wesołą muzyką i dla każdego zwiedzającego jest coś, co go ujmie, co go zachwyci, co mu się spodoba w tej całej palecie tych różnych historycznych atrakcji artystycznych, kulinarnych, muzycznych. Każdy może coś dla siebie znaleźć i jestem przekonany, że wróci ze wstępów pełny fajnych wspomnień.